W tym tygodniu dzięki Kalinie i Kamilowi będziemy rozmawiać z chełmskim klubem BMW i odczarowywać mity, które dotyczą właścicieli samochodów tej marki. Mam nadzieję, że rozmowa Wam się spodoba, do czego serdecznie zapraszam w Pier Kwadrat, Chełmski Klub BMW. Przede wszystkim powiedzcie mi, dlaczego BMW?
Kultowa marka, bokiem mogę więcej.
Bokiem mogę więcej. Potrzebuję pojedynczych, składnych, normalnych odpowiedzi.
To jest takie nie, każdy ma swoją fazę na swoją markę. A BMW akurat pociąga nas, nie? Wsiadając, każdy czuje w każdym innym samochodzie jakieś tam wrażenia. Albo mu się coś podoba, albo nie. W większości z nas, jak nam wszystkim, po prostu pasuje to, co oferuje BMK. To, co sobą reprezentuje, czyli bezawaryjność, jakieś normalne prowadzenie, bez wydurniania się na drodze.
Powiedz mi, dlaczego BMW?
No dlaczego nie? Bardzo dobre samochody.
To tu jakiś skrót jest?
Nie. Bardzo mądry wybór.
Przyjechać BMW, żeby poczuć tę moc. Moc, jaka magię, która płynie od BMW. Wcześniej ja byłem bardzo sceptycznie nastawiony kiedyś i dopóki nie przejechałem się pierwszy raz samochodem BMW. Poczułem ten komfort jazdy, tą wygodę za kierownicą. I ogólnie radość z jazdy. Radość z jazdy, po prostu przyjemność.
Chłopaki, dlaczego BMW?
Jak się siądzie za kółko i włączy się podświetlanie zegarów, to po prostu czuje się to, czego w innym samochodzie nie można poczuć, tak? Czuje się tą moc po wciśnięciu pedału i to nie jest
Nie zamieniłbym tego auta na żadne inne, nie obrażając Audi, nie obrażając Mercedesa, no ale BMW to jest po prostu klasyka.